Mamy takie obrazki, rysunki mołdawskie na ścianie. Też fajnie. Tak idziemy sobie do sklepu i widzimy takie ładne rysunki. Nie wiem, <laughs> co to jest.
Są.
No, takie jakieś ceny w takim sklepie w Mołdawii. Zobaczymy, co można kupić i za ile. Zapraszamy do Yardi Market. To taki ser mozzarella czterdzieści cztery za dziesięć złotych. Jakoś tak ponad dziesięć złotych.
Kremowy.
Kremowy? czternaście siedemdziesiąt. To jest trzy złote.
Nie wiem, to jest.
Jogurt?
Mleko
Jest Mlekowita. Taki jogurt Mlekowita z Polski. O, Coca-Cola jest. A zobacz, taka. Stąd, mołdawska. Ile kosztuje?
dwadzieścia czterdzieści.
dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli pięć złotych wychodzi na to jakoś tak. pięć złotych. Jajka cztery czterdzieści, dziesięć jajek. Tanio nawet.
No.
A to? To jest taki majonez, to jest majonez, zobacz. Majonez cztery złote taki. Sosy takie po sześć złotych, jakoś po siedem. To zależy, jak?
Tył.
Wody takie są. Woda gazowana. Taką wezmę wodę.
У вас есть этот объявление цен? Можете посмотреть, какое мороженое по шесть девяносто девять.
Które?
Пломбир тут написано. Какой она из них, не знаю.
Какое? Które?
Какое мороженое, да.
Какое? Какое? Zaraz zobaczę.
шесть девяносто девять пломбир.
Szokoladnoje.
Какое?
To chyba szokoladnoje, to? Albo to.
Нет,
Nie. Plombir to jest to. To. To czekoladne. To jest czekoladnoje. Zefir to jest.
Co?
Zefir.
A no co? Weź jeszcze.
O.
Mo- mąka? Mąka dwadzieścia pięć złotych taka mąka. A zobacz, jakie są jeszcze, jakieś pieczywo jest. Makaron taki wiesz. Lejsy osiem tam dziewięć złotych. Takie ile gram? sto dwadzieścia pięć. To, to ceny podobne do nas. A takie stąd jakieś są chipsy? Takie pom, bar, mleko kuchmistrza za ponad sześć złotych. sześć czterdzieści. Olej. Olej dziesięć złotych litrowy.
O tak. Przy cenie jest za siedemnaście z czymś.
Troszkę.
Nie mam jak.
Miejsca weź.
Czyli jeszcze raz.
Czekaj, jeszcze barista takie kawy po dwadzieścia złotych. Tu mamy Jacobs.
Mhm.
Też po trzydzieści pięć, coś takiego, ta trzydzieści pięć. Czekolady po pięć złotych. Stąd, a Roshen jest ukraińska firma po siedem. Mamy no też jakieś jest yy, mołdawskie, to jest mołdawskie czekolady, batony. Roshen, te dobre są te wafelki po pięć złotych. Ukraińskie. Ukraińsko-rosyjskie może nawet. A makarony? Makaron po pięć złotych. Nie jest tak tanio. No, to jest taki nawet droższy sklep niż w Polsce. Na pewno droższy od Biedronki w Polsce. Takie czekoladki stąd za siedem złotych, taka bombonierka. siedem złotych. Ryby prawie nad Morzem Czarnym, ale nie do końca, bo nie ma Morza Czarnego, ale obok, niedaleko. Po osiem złotych, po dziewięć konserwy. Ten bark trzy złote, to tyle co kosztuje w Polsce, albo nawet w Polsce taniej.
Jabłka po pięć złotych, po cztery złote. Co jeszcze? Papryka po dwadzieścia złotych. To wychodzi dwadzieścia dwa złote, droga papryka. A banany po osiem prawie.
Ну нет, там не что угодно, это сама сама. Там они сначала беседу на стюардессу.
Mołdawia.
Ну, конечно, еще давно есть еще.
Mamy mydło trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć, to będzie ile? Bo już nie pamiętam. osiem złotych?
Około osiem złotych, tak?
osiem złotych. Mamy takie. Yy, tam szampony po ile są? osiemdziesiąt.
dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt.
dziewięćdziesiąt.
Ale przecenione, przecenione z dziewięćdziesięciu dziewięciu prawie stu.
osiemdziesiąt daw.
Przecenione są, nie mocno.
No, czyli z dwudziestu złotych na szesnaście.
To są ogólnie po... Tak.
No, a pasta sto osiemnaście, sto dwanaście, czyli, czyli dwadzieścia ileś złotych taka pasta.
Mhm.
Dwa razy tyle co u nas.
Tu jest ten, świece stołowe.
Nie wiem, nie o co chodzi. Mamy soki takie, takie wiesz, dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli po pięć złotych, po cztery złote, po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć lei mołdawskich.
Mhm.
Mamy sosy bolońskie po osiemdziesiąt jeden, czyli razy dwa liczymy i troszkę więcej, bo to jest siedemnaście złotych taki sos. To dużo.
Mhm.
Czy nie?
No. Jaki?
Boloński.
No to jest prawie pół kilo, nie?
Mhm. No tak, ale to sos drogo jakoś. Nie, u nas takich cen nie ma, to na pewno. Dżem? czterdzieści dwa, czyli osiem złotych. To jest jakiś drogi. W ogóle jakoś tu mi się wydaje, zobacz. Co to jest?
Zupka chińska. Jakaś, znaczy...
Zupki chińskie po pięć złotych takie, ale taka duża jakaś. A tu są małe po dwa czterdzieści. Po dwa pięćdziesiąt, no tak żeby, bo to paluszki mamy, paluszki po popcorn po pięć złotych. A paluszki nie ma cen? Nie ma cen paluszki.
Nie.
Nie ma ceny. Czekolady zobaczę. Czekolady, no, czekolady.
Tu są.
Chyba nie, właśnie nie widziałam tych czekolad.
Tutaj są, tu.
O, czekolady mamy. A, to ro-, Roshen.
Ukraińskie te. Po sześć złotych.
A są stąd takie po dwadzieścia, po, a tutaj jakieś takie lat.
A herbatę, her, o herbacie coś mówiłeś.
Tak, y, tak, czyli po pięć złotych czekolada stąd taka, a herbata, herbata, minutka? Po polsku?
Minutka. Tak. Minutka.
Herbata czarna po polsku, no minutka trzydzieści jeden, czyli co, sześć złotych, sześć pięćdziesiąt. A zwykła stąd herbatka?
Ja bym powiedziała, że to. Korona rosyjskiej. To taka, taka jest za dwanaście złotych herbatka. Albo taki, o, taka, widzisz, co, oryginalna za dwadzieścia pięć złotych. Nie, sto dwadzieścia jeden. To ile będzie? dwadzieścia pięć?
Tak, dwadzieścia cztery.
dwadzieścia, no, dwadzieścia pięć prawie. I kawka taka też, wiesz, tuż, a te barista po siedemnaście. To, to. I mamy wafle z Ukrainy, Roshen. To są dobre rzeczy. Nawet jak ktoś powie, że to jest niedobre, że to jakieś cukry, emulgatory i tak dalej, to ja wiem swoje, że to są dobre słodycze. Roshen. Tu mamy te babki takie mołdawskie. To są świąteczne. Takie, ale duże, zobacz. O, taka baba.
To jest też... To, to,
Baba. A nie, bo to jest z pana, to nie? A, czekaj, tylko w torebkach. W torebkach to tylko chyba jest minutka. To nie.
no to nie, nie ma co. To to nie jest w ogóle ta mołdawska.
Nie wiem, czy to jest mołdawska, ale to są, yy, wiesz, słodkie.
To nie jest mołdawska.
Słodkie. A to, a to jest to. Yy, a wezmę sobie Nefis jakaś. Art. Nefis, co? dwadzieścia dziewięć taką. Czekoladka jak... O, to jest właśnie mołdawskie, jak ptasie mleczko. To jest to chyba. siedemset jeden. Weźmiemy to. To sobie wezmę. Zamiast czekolady to taką kopertę z cukierkami, z ptasim mleczkiem. I co, herbatka? Herba... O, jest herbata.
To jest jakaś Ceylon.
Yy, zielona i czarna. Czarna, tą biorę. To jest fajna. Tą. Mleko dwadzieścia dwa dziesięć, cztery pięćdziesiąt. Wina mołdawskie jeszcze, bo to ciekawe. To są mołdawskie. To jest mołdawskie. Mołdawska legenda. To jest.
Yard Market taki, te ceny, co pokazywałam. Byliśmy w sklepie. Sklep uważam jakiś taki drogi.
Dlaczego?
No tak myślisz, że, że nie drogi.
Tak pani, pani uważa? Wydaje się, że nie. No bo dużo też te ciastka kosztowały. Też te ciastka kosztowały co prawda prawie trzydzieści.
trzydzieści złotych?
Tak, mołdawskich złotych.
trzydzieści lejów mołdawskich ciastka to siedem, sześć czterdzieści.
Tak. No.
To nawet nie są tanie takie ciastka.
No to jakieś takie jakieś jabłka, jakieś, nie wiem.
Aha.
Jakieś dobre chyba.
Aha. Tak mi się skojarzyło, że jestem w Kazachstanie. Pamiętasz, jak wracaliśmy ze sklepu, to była taka sama droga, taka sama... Yy, też tak mówiłam właśnie, że jakie ceny.
Mhm.
Tylko było zimno, a teraz jest cieplej. Ceny yy, no troszkę wyższe niż w Polsce. M- muszę jeszcze wejść do innego sklepu dla porównania. To był taki market chyba tani, bo tutaj jest taka dzielnica, yy, podobna dzielnica yy, jak w Odessie, żydowska.
Mhm.
Takie uliczki, takie stare budynki. No, bardzo podobnie. Jakbym tak stanęła, zamknęła oczy i tak stanęła i by mnie tak postawili, to bym pomyślała od razu, że w Odessie jestem.
Tak?
Tak podobnie jest. Tutaj na tej uliczce. Tam jest opuszczony dom. Okno, wiesz, zaglądałam. Chodź tędy. Pokażę. Opuszczony dom, nie ma nikogo, wiesz, gruzy. A, już mi się przypomniało. Taki, wiesz, o, to jest właśnie takie gruzy. Tak wygląda, wiesz, w środku i tak dalej. Stary dom. A, taki, jak taki starokonny bazar, czy coś takiego to się nazywało w Odessie. Tak podobna taka lokalizacja tutaj. Mołdawia bardzo taka jest podobna tutaj do tych terenów. Odessa jest niedaleko stąd. Można pojechać, jakby się uprzeć, autobusem z dworca głównego. No, idziemy?
Tak.
Никита прислал mogę sobie
Taka. I ceny co jeszcze? Kawa w podobnej cenie, herbata chyba też. Właśnie muszę, herbatę zawsze przywoziłam z Ukrainy, bo dobra była. I też gdzieś tam z zagranicy. A z Uzbekistanu chyba herbatę przywiozłam.
Mhm.
Dobra, ja nie piję, ale czasem jak się napiję, to jest dobra.
Mhm.
I tutaj też przywiozę stąd herbatę z Mołdawii. Tutaj są też wina mołdawskie. Ale my nie mamy bagażu rejestrowanego i nie będę kupowała, chyba że na miejscu do winnicy pojedziemy. Jak będzie czas, a jak nie, to nie. I jeszcze co tutaj? Na pewno słodycze ukraińskie dobre są, więc można... Yy,
Plac, pla, plac, nie wiem.
placinta, placinta, yy, placki takie placinta, czy coś, jak one się tam nazywają dokładnie, to, yy, to takie podobne do haczapuri gruzińskiego, bo yy, z nadzieniem takim też podobnym serem jakimś.
Tak, tak, tak.
Także podobne. Na pewno podobnie smakuje, zresztą chyba nawet są podobne. I lawasz węgierski.
Mhm.
Dzisiaj spróbowałam w McDonaldzie.
Mhm.
Nie, no ale to nie smakuje jak lawasz taki prawdziwy węgierski, jak na Węgrzech jadłam.
No tak.
Tylko taki McDonaldowy, no. Ale placek był lawasz taki prawdziwy, mogę powiedzieć.
Mhm.
Tylko środek to był z McDonalda bardziej. Okolica taka, jak tutaj stanęłam w centrum, to się tak y, jakieś pięćdziesiąt lat cofnęłam.
Mhm.
Historia y, Związku Radzieckiego i wszystko jest takie. A jak pojedziemy do Naddniestrza, to będzie jeszcze gorzej.
Mhm.
To znaczy lepiej i gorzej, bo zależy, jak się spojrzeć na to. To idziemy jeszcze zwiedzać miasto.